Witajcie w kolejnym odcinku Mixed Shooting Arts. Dominik Górski.
Dariusz Daropolak. Witamy Was na strzelnicy Umbrella Protection.
W dzisiejszym odcinku udowodnimy, że strzelanie to nie tylko stanie, ale też trochę ruchu, zarówno w I P S C, jak i w taktyce.
Pocieknie nam trochę po plecach pot i nie tylko po plecach.
Postrzelamy trochę z broni długiej
Ze strzelby.
i z karabinu.
E, oczywiście pistolet jak najbardziej też się znajdzie. Postrzelamy z jednej ręki.
<laughs> Pokażemy, jak przechodzić z broni na broń w strzelaniu taktycznym.
Oglądajcie nas, myślę, że znajdziecie coś ciekawego dla siebie i subskrybujcie nasze kanały.
I jedziemy.
O! Dobra, nie mogłem się strzelić w cele metalowe. Musiałem delikatnie brać maleńką poprawkę na kolimator. Pozycje wymuszone oczywiście. Na początku młot trochę, <laughs> trochę nietrafiony i, ba i baleczka się rozszczepiła. Eee, no wysiłek fizyczny sam w sobie te postawy wymuszone powodują, że, e, że musimy złapać tchu trochę, bo niestety w takiej przykucnej postawie jest
O k***a. Ja p... Gdybym chciał crossfit, to bym sobie poszedł do klubu crossfitowego. Jak się to ustrojstwo zdejmuje?
Punkt celowania musiałem przenieść trochę, tak jak mówiłeś, faktycznie, bo bałem się, że w tym hełmie w ogóle on wpadał na oczy.
Mhm.
Musiałem go sobie przesuwać, nie? I P S nie użyłem pasów, także dla mnie to też była zupełna nowość w ogóle, jak to ogarnąć.
Aha, aha.
No i co, no nine hole, no tak, faktycznie tam trzeba było się trochę przełożyć, no ale jak już się złożyłeś, wycelowałeś, oddałeś strzał, to był hit.
No i super.
<laughs> Nie, także fajnie, fajnie.
Tak. Generalnie jestem pod wrażeniem, myślałem, że się będziesz bardziej motał. Były tam takie momenty, kiedy, <laughs> kiedy coś tam nie, nie zagrało, natomiast generalnie rewelacja, bardzo dobrze.
Mhm. Ach. <laughs> Jeszcze raz? <laughs> Zupełnie inny rodzaj wysiłku na tym torze jest niż to, co my mamy na torach I P S C. Na torach I P S C maksymalny przebieg trwa, no powiedzmy trzydzieści sekund. No i to jest beztlenowy wysiłek, bo to są takie interwały tak naprawdę, także nawet można go na wstrzymanym oddechu przebiec i nie odczujesz żadnej straty, tak? Bo podczas takiego przebiegu, jak kiedyś policzyłem, to cztery pięć oddechów ci bierze. A tutaj no jednak dwieście dziewięćdziesiąt sekund nam na, <laughs> trwał przebieg, e, więc to jest ładnych parę minut i tutaj jest no, wysiłek taki, można powiedzieć, że mocny, beztlenowy, glikolityczny, gdzie ta zadyszka, tętno skacze mocno, no i to zdecydowanie utrudnia strzelanie, co odczułem nawet na pistolecie, bo zupełnie inaczej <laughs> czułem ten pistolet niż na normalnie jak na wypoczęciu się bierze, tak?
Tak, tak. Dokładnie tak, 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 tak. To jest naturalne, jakby naturalne środowisko strzelań taktycznych, czyli właśnie ten wysiłek fizyczny wchodzi tutaj w rachubę. To, że masz jeszcze dodatkowe obciążenie na sobie, czyli kamizelkę, coś co jest nienaturalnego przy normalnym jakby strzelaniu takim rekreacyjnym. No plus wiadomo, te rodzaje broni, których tutaj używamy, te pozycje wymuszone, które też powodują, że nie masz takiej dobrej kontroli oddechu, tylko musisz, kurczę, wstrzymywać ten oddech od czasu do czasu. Plus przejście właśnie z broni długiej na krótką. Właśnie na tym polegają te zawody taktyczne, że one, czy, czy tam strzelania taktyczne, że, że one angażują dosyć spory rodzaj różnego rodzaju rzeczy pobocznych, oprócz samego oczywiście najważniejszego, czyli strzelania.
No tak, no samo dopasowanie sprzętu, no bo podczas strzelania tutaj, zwłaszcza na dolnych dziurach na hola, jak mi ten hauer spadł na oczy, to, <laughs> to był już problem.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o pas, bo też tam w komentarzach padło pytanie o, o pas, dlaczego w I P S C nie można używać, no bo generalnie pas, z tego co wiem, no i co, co tutaj doświadczyliśmy, e, służy do przejścia z broni na broń, czyli do jak gdyby odrzucenia pistoletu, karabinka.
Dokładnie, jeżeli potrzebujesz dwóch rąk, i, no to musisz, musisz karabin poniekąd odrzucić, no, odrzucić, nie możesz go rzucić na ziemię, tylko musi on zawisnąć na jakimś...
Mhm.
Na jakimś...
W I P S C nie, tak, w I P S C nie ma torów dwubroniowych, tory są jednobroniowe. Poza tym takie odrzucenie karabinka, kiedy on tam gdzieś się dynda i celuje w nogę albo gdziekolwiek indziej, no to już jest dyskwalifikacja za tak zwany sweeping, czyli celowanie sobie w dowolną część ciała.
Mhm.
No i to niestety jest dyskwalifikacja. A jeżeli do niczego innego ten pas nie służy, no to nie ma sensu go używać, bo, bo przeszkadza. Darek, w I P S C nie mamy czegoś takiego jak wymuszone postawy, tak? No tutaj mamy ten nine hole.
Mhm.
Tam powiedzmy na zawodach level jeden, czyli takich najbardziej podwórkowych, można wymusić pozycję, ale generalnie na I P S C mamy freestyle, czyli żeby wymusić takie pozycje, no to trzeba było zrobić tak tor, żeby cel był tylko widoczny przez dziurkę i żadnego innego miejsca na, na torze by go nie było widać, no to wtedy zawodnik musiałby się tam jakoś złożyć do tego strzału, a, ale tak to po prostu mógłbym stąd opierdzielić i, i nie byłoby tego problemu, tak, bo zgodnie z przepisami to było.
Mhm. W strzelectwie taktycznym masz bardzo często wymuszone pozycje.
Czyli właśnie takie urządzenie, bo jest to najbardziej powszechne urządzenie do treningu pozycji takich wymuszonych, ono powoduje, że musisz przejść elementy tego, tego nine hole'a, w zależności od tego, co sobie wymyśli organizator, czy to będą wszystkie te dziewięć dziur, czy też użyjemy tylko tych trzech dolnych, jak myśmy robili, bądź też zupełnie jakoś inaczej. Tak samo kwestia długości torów. My zbudowaliśmy sobie tutaj w szybko takich spartańskich, powiedzmy troszkę warunkach tor stumetrowy, natomiast tor taktyczny może mieć nawet trzysta metrów. To tylko i wyłącznie zależy tak samo od możliwości strzelnicowych, czy też organizatora, który tworzy te tory. I tam rzeczywiście ten wysiłek fizyczny może być dwukrotnie większy. I teraz sama kwestia na przykład prędkości, jaką pokonuje dany strzelec, też może powodować jego celność, tak? Bo czym bardziej, czym szybciej przebiegniesz jakiś tam odcinek toru, może się okazać, że masz taką zadyszkę, <laughs> że faktycznie nie jesteś w stanie utrzymać pistoletu.
Doświadczyłem, no.
I tak musisz te dwa, trzy wdechy poczekać, dopóki to tętno nie zejdzie troszeczkę niżej i zacząć precyzyjnie strzelać, nie?
Mhm.
Na tym jakby polegają te wysiłki fizyczne i te, ta, te tory taktyczne, żeby one generowały jak najwięcej różnych czynników, a wiadomo, że tym najważniejszym jest jakby strzelanie.
Darek? <laughs> Ten ketelek dwadzieścia cztery kilo. Młotek, e, on ma chyba około siedem kilogramów, także problemem było trafienie w słupek, nie?
<laughs> W kamizelce przymierzenie się do tego to, to tak nie jest takie.
<laughs> A, a, a nie tyle. No, ale no, tętno, tętno podbiło się. To, co mówiłeś odnośnie tętna, tak, przyspieszenia samego biegu, że on później przeszkadza, no to ponieważ ja zajmuję się też przygotowaniem motorycznym, pod zawodników pod I P S C zupełnie inaczej bym przygotowywał, przygotowuję de facto, niż zawodników, którzy by chcieli startować w czymś takim, ponieważ tutaj skupiłbym się też na jak gdyby odporności na wysiłek fizyczny w taki sposób, żeby można było pobiec szybciej i żeby ten wysiłek fizyczny, który wykonałeś, mniej negatywnego wpływu miał na samo strzelanie, tak?
Mhm. Czyli generalnie kondycja.
Czyli odporność na zakwaszenie organizmu, jak gdyby tolerancja większa na ten wysiłek beztlenowy. No i to wszystko można zrobić treningiem, tylko trzeba odpowiednio go sobie oczywiście ułożyć, nie?
Dokładnie. Jest to generalnie, chodzi o to, żeby ta kondycja fizyczna była na najwyższym poziomie.
Mhm.
Dalej, wymyśliłeś ćwiczenie fajne. Były wymuszone postawy, tak? Była wymuszona jedna ręka trzymania przedmiotu. Generalnie coś takiego na zawodach I P S jest dopuszczalne. Na małych zawodach można wymusić postawy różne strzeleckie, a nawet na dużych można wymusić od zawodnika w procedurze strzelania trzymanie jakiegoś obiektu podczas strzelania. Tylko zazwyczaj trzeba ten obiekt trzyma, trzymać podczas strzelania, więc na przykład jak manipulowałem bronią, mogłem go odłożyć. Jeżeli byłby tor, który wymusza strzelanie z jednej ręki, jest to też dopuszczone w I P S C. Ma-, manipulować bronią mogę przy użyciu drugiej ręki, ale nie mogę strzelać, tak? Czyli nawet nie mogę sobie tutaj podeprzeć w ten sposób.
Mhm.
Można ją tutaj tą drugą trzymać na przykład na klatce piersiowej, a tutaj, ale jak na przykład zacięcie jest, zmiana magazynka, to można wtedy użyć drugiej ręki, co też robiłem tutaj z tym workiem, czyli zrzucałem worek, używałem normalnie dwóch rąk do zmiany magazynka i kontynuowałem jak gdyby tą procedurę, którą wymyśliłeś.
No dokładnie. Mhm. Tak, wiesz co, bo to, to ta procedura, która, którą żeśmy tutaj zrobili, nie możesz po prostu użyć drugiej ręki, czyli czy, czy to będzie ręka słaba, czy to będzie ręka mocna, bo wbrew pozorom bardzo często dobrze jest uczyć się strzelać z ręki słabej, choćby ze względu na to, że w strzelectwie taktycznym, czy też w strzelectwie jakimś tam obronnym może dojść do zranienia ręki, która jest, która jest tą ręką dominującą i się okaże, że masz tylko do użycia tą rękę słabą.
Mhm.
Dlatego dobrze jest od czasu do czasu sobie zrobić taki trening, wiedzieć, jak zmienić magazynek właśnie tą jedną, <clears throat> jedną ręką, coś, co zrobić, kiedy masz zacięcie i musisz użyć procedury, powiedzmy T-break bank i też zrobić ją jedną ręką, tak?
Mhm.
Więc jakby tu generowanie tego typu ćwiczeń wymusza na tobie to, że musisz zacząć kombinować, w jaki sposób to zrobić bezpiecznie i, i najszybciej.
Mhm. No tak, no u nas w usportowionej wersji jak gdyby nie ma tego spod kolana <laughs> zmiany magazynka, tak, ale, ale też występuje jedna ręka, także też trzeba umieć strzelać i z ręki lewej, i z ręki prawej, niezależnie od tego, z której z ręki strzelasz normalnie. Dobra, Darek, kończymy tę imprezę, było zajebiście, fajny obiekt, co prawda jeszcze w budowie, ale jak chłopaki go skończą, to będzie naprawdę fest.
Na pewno tak.
E, zwijamy się, bo zaraz ciemno się zrobi i będziemy przy latarkach strzelać, nie?
No czemu nie? To jest, wiesz, następny, następny, następny odcinek może będzie strzelanie na latarkach. Jakby jest w strzelectwie taktycznym, używanie latarek, noktowizji, serów jest no, jak najbardziej dopuszczalne.
No a w sporcie co? No jak coś jest niezabronione, to jest dozwolone.
Dokładnie. <laughs> Więc kto wie.
Okej. Słuchajcie, dziękujemy bardzo za, za ten odcinek. E, trochę zmarzliśmy też, pomimo że mieliśmy trochę fitnessu, to, to już się czuję trochę.
Warunki były jakie były, ale w końcu mamy zimę.
Mróz, tak. Tak.
<laughs> Nie ogranicza nas to do, do strzelania. Oglądajcie nas na naszych kanałach, komentujcie, dawajcie lajki, jeżeli się Wam podoba.
Komentujcie,
Jeżeli macie jakieś pytania, to tak samo piszcie do nas. I co, widzimy się w następnym odcinku.
jak będzie dużo lajków. <laughs> Nara.